Polskie podziemie, mianowicie czwarty uderzeniowy batalion kadrowy starł się nieopodal pod Pawłami z przeważającymi siłami niemieckimi, niemieckiego okupanta, okolicznych żandarmów z posterunków i jednostki regularnej frontowej Wehrmachtu. W początkowej fazie tej bitwy żołnierze czwartego UBK byli w stanie jeszcze odeprzeć pierwszą falę ataków, jednak liczebność Niemców była przygniatająca, więc ostatecznie na terenie Leśnej Polany pod Pawłami żołnierze czwartego UBK zostali otoczeni i de facto z taktycznego punktu widzenia ich oddział został zniszczony, ponieważ z około 30 osób na Leśnej Polanie zginęło około 25 ludzi, więc w ogóle pierścień okrążenia opuściło około 5-6 osób, a i tak nie wszystkie z nich też zdołały ocaleć do końca bitwy, do końca wojny. Więc z tego powodu niewielu żołnierzy, którzy przeżyło, było w stanie zaświadczyć o przebiegu czy w ogóle tej bitwy, ponieważ w okresie powojennym tylko jeden z nich, tylko jeden z ocalałych, Mieczysław Lipko, pseudonim Satyr, był w stanie jakby podnieść się psychicznie po traumie tej krwawej bitwy i rozbicia czwartego UBK, by w ogóle sporządzić relację, by w ogóle być w stanie emocjonalnie podać opowiadaniu o tych tragicznych wydarzeniach, więc co prawda przebieg bitwy jest dosyć dokładnie opisany, natomiast jest to relacja wciąż powielana jednej osoby, więc nie możemy jakby skonfrontować tego z innymi źródłami, natomiast jest to relacja spójna, ponieważ ilość ekshumowanych szczątków w latach powojennych, tuż po wojnie do Bielska Podlaskiego po prostu potwierdza, że w tej bitwie zginęło 25 polskich żołnierzy, w tym dwie młode dziewczęta, sanitariuszki, które również brały udział w tych walkach.
80 lat minęło, to pamięć historyczna, a w szczególności wśród tej młodzieży, która nawet dzisiaj była, chce pamiętać i pewnie zapamięta, bo jednakże warto, żeby ta pamięć trwała, żeby nie poszła w zapomnienie, tym bardziej, że to młodzi ludzie w walce zginęli, krew się polała w nieproporcjonalnych siłach z walką z tym wrogiem i dobrze jest, że o tym jeszcze pamiętają. Wiele Polaków po 39, po klęsce 39 roku Była mocno rozżalona, że Polska znowu trafi pewnie w niewolę, że rozdrapią nasi wrogowie. I stąd też bardzo wiele młodych ludzi chwyciło za broń, żeby temu zapobiec, żeby ta Polska jak najszybciej wróciła, nie tylko z nazwy i granic, ale w całej okazałości Polski jako takiej.
W tym roku rzeczywiście obchodzimy okrągłą już 80. rocznicę tych tragicznych wydarzeń, tej partyzanckiej bitwy, która tutaj w tych okolicznych lasach miała swoje miejsce. Co roku się spotykamy, jest to nasza lokalna tradycja, zresztą jest to jedna z największych bitew, jaka miała miejsce tutaj na ziemi białostockiej podczas okupacji. I cieszę się, że jak co roku mogliśmy zgromadzić tutaj nie tylko i mieszkańców z okolicznych miejscowości, ale że w tej naszej uroczystości bierze udział corocznie już tradycyjnie oddział Wojsk Obrony Terytorialnej, przedstawiciele szkół, poczty sztandarowe, młodzież. No jesteśmy tutaj, żeby upamiętniać tą bolesną, niemniej jednak ciekawą historię, ponieważ jest to część tej naszej tradycji.
Ważna uroczystość z tego powodu, że i wydarzenia, które tutaj przed 80 laty się rozegrały, były wyjątkowe. W tych dramatycznych wydarzeniach tutaj mieliśmy taką sytuację, że patriotyczna młodzież, która była uczestnikiem podziemnych struktur wojskowych, przyjechała tutaj, aby rozwijać ruch partyzancki. Te uderzeniowe bataliony kadrowe miały być zaczynem szerszych formacji partyzanckich. Taki był cel tych batalionów, bodajże było 8, które na teren naszego województwa przyjechały, podejmowały działalność. No i niestety nie wszystkie mogły tą działalność kontynuować, albowiem oprócz tego, że posiadały umiejętności, patriotyzm, no przyjechały na teren, którego jeszcze do końca pewnie nie było w pełni rozpoznane. I stąd też no, zdarzyło się tak, że zostały wytropione przez oddziały niemieckie, okrążone i tutaj 25 czy 6 osób z tego oddziału liczącego nieco powyżej pewnie 30 osób zostało zabitych.
Od początku utworzenia pierwszej Podlaskiej Brygady Obrony Terytorialnej uczestniczyliśmy w tych uroczystościach. Już w 2017 roku wspólnie z Światowym Związkiem Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Białystok wystawialiśmy tutaj asystę honorową. No, Przede wszystkim dlatego, że dziedziczymy tradycję Białostockiego Okręgu Armii Krajowej, a po drugie, ponieważ współpracujemy ze Światowym Związkiem Żołnierzy Armii Krajowej. To przede wszystkim jeden z tych motywów, bo dziedziczymy tradycję żołnierzy podziemia niepodległościowego, którzy walczyli na tych terenach. Jest to po prostu wpisane w kod DNA żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, właśnie dziedzictwo tradycji żołnierzy Armii Krajowej.